Zaczyna się kolejny odcinek. U mnie znowu są wystawki. Gdzie ja jadę? Aha, jadę teraz odebrać dwa Thermomixy stare. To są modele 3300 bodajże. Jadę odebrać je, bo pani ma do oddania dwie sztuki. Zaraz wam wszystko pokażę. I proszę, to są te dwa Thermomixy, o których mówiłem. No może nie wyglądają zbyt okazale, ale ja wiem, że one znajdą swoich nabywców i to za jakieś tam w miarę rozsądne pieniądze. Zaraz zrobimy testy, czy wszystko działa. Mam nadzieję, że chociaż silnik działa, bo z tego, co ta pani mówiła, to grzanie niestety nie działa. Tak to wygląda. Noże są, to jest najważniejsze. Ok, pierwszy Thermomix podłączony. Zobaczymy, czy w ogóle działa. Oho. Sobie zobaczę, jak tam jeszcze jest jakiś koszyczek. Kurde. A, tu jest ten sitko takie. Dobra, jakiś nóż tam jest. Zakładamy pokrywkę. Zamykamy dziada. Kurde. Zamykamy dziada. No i niby chodzi, nie? Pytanie teraz, czy będzie grzał? Ale z tego, co ta pani mówiła, to one nie grzeją. No dobra, ale silnik chodzi. To najważniejsze. No kabel jest taki troszkę niezachęcający do tego, żeby go do prądu podłączać, ale zaryzykowałem. Dobra. Tu mamy drugiego dziada. Tym razem już bez koszyczka. No dobra. Silnik chodzi, ta regulacja może nie do końca.
No nie jest to najbardziej ciche urządzenie. Ale ja pamiętam kiedyś takiego używanego, tylko że działał łącznie z grzałką. To za 70 euro chyba sprzedawałem. Ja chyba wiem, czemu im nie działała grzałka. Bo oni nie włączali tego. Bo zobaczcie, jak włączę na obroty i temperaturę ustawię, ale bez zegarka, to się temperatura chyba nie załącza. Patrzcie. A teraz jak nastawię zegarek i obroty, to się załącza. Zaraz naleję tu wody i zobaczę. Wlałem trochę wody, nie wiem, czy to widać. I nastawimy go i zobaczymy. O, coś się ułożyło, bo nie piszczy. No ale chyba nie grzeje, bo tu z tego co pamiętam, ta podstawa powinna robić się ciepło. Dobra, zobaczę. Ten nie grzeje. Nic, sprzeda się jako uszkodzone z działającym silnikiem. Może ktoś przyjedzie, zabierze. Zobaczcie, jaka wystaweczka. Co to jest? Ty, no nie mogę. Wózek i to chyba nówka nawet. <laughs> Tak wygląda. To jakaś gra. Bierzemy. To i ten wózek. No ale ten wózek pierwsza klasa. Regulowany. Biorę go, zawijam. Tu następna. No ale tu nic ciekawego nie widzę. No oprócz tego wkładu do łóżka. Jakaś roleta do auta. O, nic ciekawego. Zobaczcie, jaki elegancki fotelik dla dziecka do karmienia. Takie foteliki po 50 euro chodzą. Piłki do zabawy.
Co tu w tym worku jest? A, jakieś śmieci, piłeczki. Nic nie ma. Tam jeszcze szkło jakieś. Ale to ja szkła nie potrzebuję. Lecimy dalej. Takim tempem, jak będą się fanty znajdować, to czuję, że następny film jeszcze w tym tygodniu wjedzie. <laughs> Ten wózek już zapakowałem. Bardzo fajny. Co my tutaj mamy? Jakie ładne terrarium. Patrzcie, razem z wkładem chyba jakieś zwierzątko zdechło. Idealne dla chomika, królika, jakiegoś małego, świnki morskiej. No tak to nic. No te terrarium można byłoby wziąć, ale nie mam gdzie zapakować do auta. To jest szklane, więc pewnie by mi pękło i narobiło tylko smrodu. No zobaczcie, takie krzesła. No fakt faktem, że są tu może troszkę zniszczone. No nie są zniszczone. To można byłoby oderwać. Troszkę wypłowiałe są. No ale tak. Ani nie pordzewiałe. Trochę je odświeżyć. Myślę, że na działkę mogłyby się spokojnie nadać. No i zobaczcie. Taką perełeczkę przed chwilą wyhaczyłem na wystawce. No. Kurde, jak nówka sztuka. No tu jest rysa. Może raz to użyte było. Tu się bierze. Naciska. I się składa. Up. I jest wersja dla niewysokich ludzi. Kurde, takie rzeczy ludzie wywalają. Zapraszam do oglądania. Jak to ja z ciekawości nie mogłem się oprzeć i spojrzałem na eBay, ile kosztuje taki nowy wózek. No to nowy kosztuje 55 euro. No to niech tego sprzedam za 25, to ja będę bardzo zadowolony. Witam w kolejnym dniu. Jadę teraz, bo znalazłem na ogłoszeniu opróżnianie mieszkania. Państwo opróżniają mieszkanie, nie wiem po kim, ale wygląda, że po osobie starszej. Wszystko, co znajduje się w mieszkaniu, jest do oddania. Zdjęcia bardzo ciekawe. Jadę zobaczyć, co tam jeszcze zostało, czy w ogóle coś zostało, czy coś zabiorę. Od godziny 11 niby można tam jechać. Jest godzina 10:26. Mam pół godziny, gdzieś 20 minut drogi. Znajdę jakieś miejsce parkingowe i zobaczę, co tam ewentualnie uda się uskubać. Widzimy się na miejscu. Jeżeli pozwolą nagrywać, to oczywiście nagram ze środka, jak to wszystko wygląda. A jeżeli nie, no to nie. To zobaczycie ewentualnie, co udało mi się wziąć.
Dobra, ja już jestem po. Pokażę wam za chwilę, co znalazłem, bo deszcz pada. I nie chce mi się stać na dworzu w deszczu i tego wyjmować. Parę tam bibelotów znalazłem. Nie wiem, czy to się sprzeda, ale ładnie wyglądały i to wziąłem. Dużo ludzi było, 8 osób oprócz mnie jeszcze było. No i tam ze zdjęć, jak już zdjęcia były wstawione, no to z tych zdjęć już tam połowy rzeczy to nie było, więc podejrzewam, że rodzina zabrała. Więc udało się wziąć to, co się udało. Zobaczycie, ocenicie sami. No i tak. To udało mi się wyszarpać tam. Lampa, widać, że stara, bo kabel stary. Mosiężna. Ten klosz brzydki jak noc, ale ten klosz sobie zawsze można zmienić. Świeczniki. Też z jakiegoś metalu. Ciężko powiedzieć. Ten obraz wziąłem, bo w sumie mi się podobał. To chyba jest jakaś odbitka, nie wiem, ciężko powiedzieć, ale ładny. Co my tu mamy? To jest posrebrzane chyba i to jest chyba srebrne. Takie pudełko na wizytówki. Kilka zapalniczek. Te zapalniczki pamiętam, że one były dość drogie. To jest firma... Nie pamiętam, ale kiedyś taką sprzedałem. Ten chrząszcz mi się podoba. Tylko szkoda, że ma nogę ułamaną. Ale ładny. Tu jest sztosik. Porcelana miśnia. Parę groszy za to weźmie. Maski jakieś karnawałowe. Bardzo fajne. Tu jakieś perfumy, ale to są francuskie jakieś. Bardzo, bardzo ciężki jest ten. Wziąłem dlatego. To puzderko. Też jakieś takie ładne, może ktoś to weźmie. To jest srebrne. Lustereczko powiedz przeciek, to jest najpiękniejszy na świecie. No. A, ten nóż jeszcze do listów. W sumie nie wiem, czemu go wziąłem. Ale tak jakoś pod ręką był. No i radyjko. Radyjko to jest chyba dyktafon w sumie. Tak, chyba dyktafon. Chociaż może też funkcją radyjka, bo widzę, że jest klej. No. I ocencie sami, jak wam się to widzi. Podkreślam, że ja byłem pierwszy raz na takim czymś. I troszeczkę nie potrafiłem się odnaleźć, ale na pewno nie byłem ostatni raz i ciekawe doświadczenie. Pozdrawiam. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Więcej raczej dogrywać nie będę, chyba że za chwilę się coś jeszcze trafi. Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam do pozostawienia po sobie śladu. Takiego, takiego albo takiego. Trzymajcie się.